Jakby opowieści dziwnej treści, które on uskutecznia, są takie, że ja chyba nie chcę jakoś nawet super wchodzić na ten poziom.
Za to kandydat na prezydenta o piciu wina znowu mówił na konwencji, więc to była ciekawa konwencja pod względem jakiejś abstrakcyjności jej trochę.
No tak, tak. On sam lubi pić wino, w czym nic nie jest zdrożnego.
Tak.
Ja też lubię dobre wino, natomiast pytanie, czy to jest temat do konwencji wyborczej, prawda?
I też polskie wina są dobre, to prawda.
Tak, polskie wina są tak dobrym winem. <laughs>
Nie wiem, o których winach myślał, bo niektórzy mu tam przypisywali, że raczej o tych tańszych polskich winach, a co do jakości tych produktów wiele osób jednak ma zastrzeżenia.
Chociaż trochę polskich dobrych win też mamy w różnej produkcji porządnej. <laughs>
Tak, tak, ale mówimy o tym tutaj po 22, a nie na konwencji <laughs> politycznej kandydata na prezydenta.
Tak, zdecydowanie. I tu jeszcze widzę, że czat się nam rozkręcił, więc od razu zadaję kolejne pytanie. Jaką radę dałby pan młodym ludziom, którzy zaczynają działalność społeczną lub polityczną?
No, wujek dobra rada to nie wiem, czy to jest jakieś takie super,
Nie poddawać się może, żeby próbować jednak.
super. No nie poddawać się na pewno. Ja jestem takim przeciwnikiem dawania za dużo rad, bo każdy ma swoją rzeczywistość, swoje okoliczności. Nie ma takiej idealnej ścieżki. Rozmawialiśmy zresztą o tym przed programem, że nie ma takiej idealnej ścieżki, że skoro ja poszedłem z punktu A do punktu B, do punktu C, to że jak inna osoba dokładnie tą samą ścieżkę przejdzie, to znajdzie się w punkcie D, prawda?
Będzie taki sam warunek.
No raczej jest pewność, że tak nie będzie, bo okoliczności są bardzo zmienne
I tak jak mówiliśmy, przypadek, nie?
i przypadek jest tak.
Jak tam ludzi, których spotykamy na naszej drodze, gdzieś tam akurat mamy dobre spotkanie z kimś i się okazuje, że to dobre spotkanie może trochę naszą ścieżkę zmienić zupełnie inaczej, niż ona sobie torem pierwotnym szła.
Absolutnie. No tak miejsc, gdzie ja bym mógł wskazać, że przypadek zmienił moją ścieżkę polityczną, jest kilkanaście, jakby się zastanowić, prawda?
Ale właśnie
I to takich zupełnie przypadkowych, więc gdzie bym był dzisiaj, gdyby nie te różne wydarzenia, trudno stwierdzić. Natomiast okej, ale no wróćmy do tych rad, coś spróbujemy jednak poradzić. Na pewno się łatwo nie poddawać, tak? No bo czasami trzeba powiedzieć, okej, te drzwi są nie do wyważenia, próbuję znaleźć inne drzwi, prawda? Natomiast nie ma sensu się łatwo poddawać, to po pierwsze. Po drugie, samo to, że młoda osoba w dzisiejszych czasach, które są chyba tak mocno nakierowane na taki samorozwój rozumiany przez stawianie na swoje indywidualne cele i rozwój własnej kariery, myśli o działalności publicznej i społecznej, to samo w sobie jest bardzo warte docenienia. Znaczy to ja już coś osiągnąłem, jeżeli myślę o zrobieniu czegoś dla innych, a nie tylko dla siebie, prawda? Nawet jeśli ta myśl jest gdzieś tam w tle, jest, no ja dzięki temu też się rozwinę, w tym nie ma nic złego. Znaczy w tym, że ktoś przy okazji działalności publicznej też rozwija siebie, jest to wręcz pozytywne.
Znaczy za każdym razem, gdzie działamy społecznie, rozwijamy siebie. Znaczy nie ma opcji, że działamy tylko, a nic z tego nie mamy, nie? Znaczy nie zawsze to jest finansowe jakieś, ale na pewno takiej wrażliwości więcej, że ludzi poznajemy, którzy być może naszej ścieżce gdzieś tam właśnie tą tą drogę naszą zmienią. Nie?
Znaczy, tak sobie teraz myślę, żeby tą radę tak skrócić maksymalnie, to bym powiedział, że taką radą z mojego punktu widzenia jest warto zrobić coś za darmo. I to za darmo może być tak w cudzysłowie nawet ujęte, prawda? Ale no, żebyście to też Państwo dobrze zrozumieli. Chodzi mi o to, że warto coś zrobić na wstępie w swojej działalności, wydawałoby się bez takiego szybkiego zwrotu, to znaczy, że nie dostanę za to pieniędzy, nie jest to moja praca, jest to jakiegoś rodzaju wolontariat, jest to staż, jest to jakaś czasami kampania polityczna i tak dalej, ale pokażę dzięki temu komuś, a może jakiejś grupie ludzi, że ja jestem w czymś dobry i niekoniecznie od razu chcę za to jakiś szybki zwrot, że jestem w stanie zaangażować swój czas, swoją energię na rzecz tego, żeby ktoś później mnie docenił, ale nie musi tego robić, że tak powiem, natychmiast. No ja gdzieś tam osób, które mnie otaczają, którym dałem na różnych etapach też jakąś tam szansę rozwoju, które starałem się wesprzeć, to z grona tych osób w zasadzie bez wyjątku są to osoby, które na wstępie po prostu nie chciały natychmiastowego zwrotu, tylko się w coś zaangażowały po prostu z potrzeby serca, z przekonania, bez chęci, że tak powiem, szybkiego zarobku. I takie osoby, jeżeli gdzieś widzę, nawet dzisiaj gdzieś dostaję, że tak powiem, dostawałem jako minister, bo dzisiaj w biurze poselskim to nie są szerokie możliwości zatrudnienia, ale kiedyś jako minister dostawałem jakieś aplikacje na staż i tak dalej, no to tam, gdzie widziałem, że jakieś osoby mają ze sobą wolontariat, czy jakieś takie zaangażowanie w sprawy właśnie bez szybkiego zwrotu, to od razu te CV lądowały gdzieś tam na wierzchu kupki.
Tak jest. To ja mam teraz, bo my tutaj się przygotowałyśmy z Natalią, więc miałyśmy pewien ciąg myśli, które nam pytaniami czasami tutaj przerywają, ale wrócę do tego punktu, że czasami bywa ciężko, jest trudno i myślimy gdzieś tam właśnie, czy nie zrezygnować, czy w ogóle ma to wszystko sens.
Widzę.
I czasami są momenty trudne, ale w których nie myślimy od razu, że z nich zrezygnujemy, tylko są po prostu skomplikowane.